Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam e, premierkę, wznowę zdrapeczki Podkowa Szczęścia. Jest to zdrapeczka za pięć złotych. Jest dziesięć stopni od pięciu złotych do dwustu tysięcy. Mam siedem sztuk. Wkład to trzydzieści pięć złotych. I zaczynamy. Szukamy oczywiście wygrywających liczb albo podkowy. I wygrywające to osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery i czterdzieści cztery. A moje liczby siedemnaście, trzynaście, trzydzieści trzy, dwanaście, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści osiem, czterdzieści trzy, czterdzieści siedem, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa. Same oboki M i K. Zdrapeczka z numerem trzydzieści dwa. To kolejna z numerkiem dwadzieścia dwa. I szukam trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć i trzydzieści siedem. A mam czterdzieści cztery, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, dwanaście, trzydzieści pięć i pięćdziesiąt dwa. Również pusto. J. Tu wiecznie problem z tymi. Dobra, mniejsza z tym, widać, że tutaj nic nie ma. Kolejna z numerkiem trzynastym. I szukam czterdzieści trzy, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dziewięć i trzydzieści osiem. A mam dwanaście, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt osiem, same oboki, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt sześć i trzydzieści dziewięć.
P, R. Pusto. To kolejna z numerkiem dwadzieścia jeden. I szukam pięćdziesiąt jeden, czterdzieści siedem, czterdzieści cztery i trzydzieści dziewięć. A mam dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt sześć. Jest podkowa, super, nie będzie na pusto, a już myślałam, że wszystkie będą puste. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści dziewięć, kolejna wygrana, trzydzieści siedem i trzydzieści cztery. I pod podkową jest dziesięć złotych i trzydzieści dziewięć, pięć złotych, czyli piętnaście złotych. Super. B, B. Tak musi być. To kolejna z numerkiem siódmym. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści cztery, trzydzieści cztery. A moje liczby? dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt pięć, dziewiętnaście, trzynaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt dwa i czterdzieści trzy, czyli tutaj pusto. H, H B. Kolejna z numerkiem dwadzieścia siedem. I wygrywają pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden, a moje trzydzieści dwa, czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, czterdzieści jeden i dwadzieścia siedem, czyli również pusto. M R. OK. I ostatnia, kochani, z numerem trzydzieści sześć.
pięćdziesiąt jeden, siedemnaście, trzynaście i osiemnaście, czterdzieści sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, szesnaście, no tak z każdej strony, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dwa, dwanaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dwa, czyli również pusto. Coś te premiery ostatnio nie wychodzą. M J. No dobra, kochani, ale udało się chociaż jedną z wygraną piętnaście złotych, czyli jestem dwadzieścia złotych na minusie. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!